Przed nami pełnia w znaku barana. Pełnia, która oświetla historię starą jak świat. Historię matki i córki. Ceres, bogini ziemi, obfitości i urodzaju, traci swoje dziecko. Kora, jej córka, zostaje porwana do podziemi przez Plutona. A Pluton podczas tej pełni stoi w kwadraturze do Merkurego. Co to oznacza? Jakie echo tamtej pradawnej historii wybrzmi dokładnie siódmego października o godzinie piątej czterdzieści siedem dla Warszawy, kiedy księżyc w Baranie spotka się z Ceres, stojąc w opozycji do Słońca, czyli w pełni swojego światła. Bo ta pełnia rozgrywa się na czternastym stopniu znaku Barana. Baran to ogień inicjacji, początek drogi, niecierpliwość życia, która chce przebić się do istnienia. Ale pełnia to zawsze oś. Po jednej stronie księżyc w Baranie, po drugiej słońce w Wadze. To napięcie pomiędzy ja a my, pomiędzy walką o siebie a pragnieniem utrzymania harmonii z innymi. Tutaj to napięcie zostaje spotęgowane przez obecność Ceres. To potężne pytanie, na ile moje ja musi się poświęcić, aby karmić, aby troszczyć się o innych. Gdzie kończy się miłość, troska, a zaczyna poświęcenie, które destrukcyjnie wypala. Ceres obok księżyca to archetyp matki. Teraz wspólnie wybrzmiewają podczas tej pełni, aby postawić granice. Gdzie kończy się miłość, a zaczyna poświęcenie własnego życia, pasji, talentów, prawdziwego ja. Ile razy bagatelizujesz własne potrzeby, własne pragnienia, ambicje? Bo tak wypada, bo niczego innego nie zaakceptują moi bliscy. W mitologii Ceres wstrzymuje całą wegetację na Ziemi do momentu, aż cały wszechświat uznaje wagę jej straty i cały panteon bogów pomaga jej odnaleźć córkę. W naszym życiu często wstrzymujemy własny rozkwit, by świat, czyli ktoś, wokół którego kręci się nasz świat, poczuł się wygodnie. I pod powierzchnią tej dobroci często czai się potężny lęk. Lęk przed stratą, wykluczeniem, odrzuceniem.
samotnością. Karmimy cudze oczekiwania, niczym nienasycony ogień, by uniknąć konfrontacji z ciszą. Ciszą, która pyta, kim jesteś, kiedy nikt nie potrzebuje, abyś była niezastąpiona, abyś był niezastąpiony. I tak mijają lata. Czekamy, aż ktoś to zobaczy, ktoś doceni nasze poświęcenie. Aż przyjdzie ta symboliczna nagroda, uznanie, wdzięczność, miłość. Lecz ono nie nadchodzi. I wtedy pojawia się rozczarowanie, frustracja, zmęczenie. Aż wreszcie wypalenie, brak siły, aby dalej robić to samo. I paradoksalnie właśnie wtedy często ci, dla których zapomnieliśmy o sobie, odwracają się od nas. Wymieniają nas na kogoś, kto jeszcze ma w sobie tę siłę, tę iluzję, która potrafi ich karmić, a my zostajemy z poczuciem bycia niepotrzebnymi, wybrakowanymi i pozbawionymi sensu. To brutalna prawda o mechanizmie poświęcenia, bo ono nie buduje więzi, lecz spala każdą więź, każdą miłość od środka. Więc podczas tej zbliżającej się pełni znajdź czas i zapytaj siebie, ile jest ciebie prawdziwej w twoim wizerunku? Ile jest ciebie prawdziwej w relacji? Ile jest ciebie prawdziwej na co dzień w twoim życiu? Gdzie jest ta twoja barania pewność siebie? Ta pierwotna odwaga, by powiedzieć, to jest moje, to jest dla mnie ważne, właśnie tak chcę żyć. Pełnia na czternastym stopniu barana nie znosi półcieni. Jeśli coś jest przemocą wobec twojego ja, zobaczysz to w ostrym świetle reflektora. Jeśli coś jest troską, która karmi, a nie spala, poczujesz natychmiastową energię przypływu życia, radości. Tak właśnie zadziała ta pełnia. A jeśli czujesz, że historia Ceres to również twoja historia, zatrzymaj się. Bo tu właśnie odzywa się sabotujący, podświadomy program. I jak on wygląda u ciebie? Może to maska perfekcjonizmu, która każe zasłużyć na miłość. A może to zgoda na bycie tłem, aby ktoś inny mógł zawsze błyszczeć. Może to rola wiecznej mediatorki, Strażniczki cudzego komfortu, posługaczki. A pierwotna przyczyna? Często bardzo, bardzo stara. Przekaz rodowy, dziecięca strategia przetrwania. Niewidzialne karmiczne kontrakty z matką, ojcem, partnerem, które mówią: jeśli będziesz grzeczna, przetrwasz. Jeśli nie zrobisz mi kłopotu, zostaniesz pokochana, a choćby zaakceptowana. Ta pełnia nie daje gotowych recept. Ona oświetla twój problem. Oświetla te zapisy na poziomie komórkowym twojego ciała. Pokazuje, gdzie nawykowo rezygnujesz z siebie. W tle mocno pobrzmiewa w tym czasie kwadratura Plutona w Wodniku do Merkurego w Skorpionie. To napięcie pomiędzy światem zewnętrznych struktur a głębią wewnętrznej prawdy. Między tym, co wypada mówić, a tym, co naprawdę chcesz powiedzieć. Pluton w Wodniku reprezentuje systemy. Systemy, które kształtują zbiorową świadomość. Nasze społeczne schematy, normy i ideologie. Te wszystkie niewidzialne konstrukcje, które określają, co jest normalne, co jest poprawne, co jest bezpieczne. To energia kolektywnej presji, by się dopasować, nie odstawać, nie wychylać. Ale w kwadraturze do tego głosu stoi Merkury w Skorpionie, głęboki analityk, psycholog, wręcz psychologiczny detektyw, laborant prawdy. On nie boi się zanurzyć w mrok, by wydobyć to, co prawdziwe. To Merkury, który mówi: nie wierzę w to, co wszyscy. Ja muszę to sprawdzić i muszę to zrozumieć. I tu zaczyna się wewnętrzna walka między potrzebą przynależności a potrzebą autentyczności. Jak często tłumisz siebie, żeby być częścią grupy? Jak często zgadzasz się na kompromisy z własnym sumieniem, by nie wypaść z obiegu? Jak często przytakujesz ideom, które nie karmią cię wcale, tylko po to, by zachować pozory akceptacji? A z drugiej strony, ilu z nas ma potężną, głęboką wiedzę, intuicję, talenty, których boimy się ujawnić? Bo lęk przed oceną, przed odrzuceniem jest silniejszy niż pragnienie niesienia swojej prawdy, dzielenia się swoimi zasobami. I tak dusimy się latami we własnym potencjale. Z jednej strony zbyt świadomi, by być naiwni, ale też zbyt przerażeni, żeby po prostu odważnie być sobą. I ta kwadratura pokazuje nam właśnie ten mechanizm społecznego uwarunkowania. Dopasowując się, gubimy się. Z kolei ukrywając się, gubimy sens życia.
Pełnia w Baranie przypomina, że autentyczność jest największym aktem odwagi. To światło, które nie pyta o pozwolenie. To moment, by przestać bać się swojej prawdy, bo gdy ją tłumimy, dusimy własny ogień. Światła podczas tej pełni w Baranie tworzą również trygon do Westy w Strzelcu. I to właśnie jest duchowy punkt kulminacyjny tego czasu. To głos wszechświata, który mówi: spójrz na to, w co wierzysz, czemu oddajesz swoją uwagę, swoją energię. Westa w Strzelcu to kapłanka idei, strażniczka płomienia przekonań, które od pokoleń często podtrzymujemy tak zwaną lojalnością rodową. Ale ten ogień może być zarówno święty, jak i niezwykle zgubny. Ten trygon zaprasza do aktualizacji właśnie naszych wierzeń, do weryfikacji tego, czemu poświęcamy swoje życie, swoją energię, bo może wciąż automatycznie żyjemy według prawd, które nie są już w ogóle nasze. Może bezwiednie powtarzamy rodzinne przekonania jak echo dawnych lojalności. Tak trzeba, tak się robi, tak robiła moja mama, babcia, ojciec. Tak wypada. Może zbyt długo wierzyliśmy w idee, które nie karmią naszej własnej duszy, a jedynie podtrzymują cudzy porządek świata. Ten trygon to wezwanie do duchowej uczciwości. On motywuje do zadania sobie pytania, czy to, w co wierzę, wciąż faktycznie mnie motywuje, ożywia, wspiera. Czy to naprawdę jest moje? Zastanów się, czemu poświęcasz swoją uwagę, gdzie płyniesz myślami, kogo wspierasz energią, czemu oddajesz swój czas. Czy to jest tego warte? Czy twoja energia naprawdę płynie w kierunku, który cię zasila? Bo Westa przypomina, że twój wewnętrzny ogień jest po prostu święty. Więc nie karm nim obcych idei, cudzych potrzeb i fałszywych autorytetów. Zamiast tego rozpal ognisko w sobie, w swoim sercu, w swoim domu, w swojej codzienności, w przestrzeni, którą tworzysz dla siebie i dla tych, których kochasz. Bo wtedy tworzysz ogień, który daje ciepło, a nie spala. Ogień, który nie potrzebuje aplauzu, aby płonąć, tylko twojej obecności. Ogień, który mówi: jestem tutaj w swoim rytmie, w swojej prawdzie, w swoim domu. I właśnie wtedy i tylko wtedy bezpieczna przestrzeń istnieje w tobie i możesz ją tworzyć wtedy wokół siebie, manifestować na zewnątrz.
Nie w cudzych ideach, nie w cudzych oczekiwaniach, ale w prawdziwej bliskości z własnym wnętrzem. Więc jeśli masz poczucie, że się gubisz, że rozpraszasz energię w walce o cudze racje, zatrzymaj się koniecznie. Wycofaj energię z tego, co nie jest twoje i poświęć ją rozpalaniu swojego wewnętrznego ognia. Bo właśnie wtedy, kiedy on płonie, rozświetla wszystko, co w tobie i wokół ciebie. I to jest właśnie moment, aby nasze ciało i nasze serce mogło stać się naszą własną świątynią. Pozdrawiam Was świetliście. Aleksandra.